Brutalny atak na kobietę w toruńskim parku.
Policjanci po krótkim czasie zatrzymali, jak się okazało, 19-letniego napastnika.
Zaatakowana kobieta z ranami kłutymi trafiła do szpitala. Emocje wokół Centrum Integracji Cudzoziemców w Toruniu.
Samorząd województwa zmienił kryteria programu unijnego i nie będzie Centrów Integracji Cudzoziemców w Toruniu.
Sala sesyjna Rady Miasta jest miejscem dialogu, to wiemy wszyscy, tak powinno być. Natomiast dziś tego dialogu zabrakło.
Po blokadzie mównicy obrady wznowiono. Były ksiądz skazany prawomocnie na 10,5 roku więzienia.
Będę składał wniosek o uzasadnienie, a następnie będzie rozważana kwestia złożenia kasacji.
Sąd podtrzymał wyrok poprzedniej instancji. Minęła 18:30. Krystyna Rymaszewska. Zapraszam Państwa na główne wydanie Zbliżeń. Serwis zaczynamy od brutalnego ataku na młodą kobietę w Toruniu. W środku nocy w parku 19-letni mężczyzna zaatakował 24-latkę. Z ranami kłutymi została zabrana do szpitala. Walczy o życie. Policja zatrzymała napastnika. To obywatel Wenezueli, który do tej pory w Polsce nie był karany. O szczegółach Michał Górski.
To tutaj w okolicy ulicy Sobieskiego i Waryńskiego po godzinie pierwszej w nocy doszło do tego ataku. 19-latek prawdopodobnie nożem zaatakował 24-latkę. Agresora wystraszył jeden z mieszkańców okolicznych osiedli, który słysząc krzyki kobiety wybiegł z domu i wystraszył tego agresora, wcześniej alarmując służby.
To jest karygodne, ja nie wiem, to brak słów jest. Co to się w tej chwili wyrabia, to jest po prostu karygodne. Teraz idę do pracy na przykład, czy wracając z pracy, człowiek się boi. No boi się.
To jest miejsce, gdzie o północy gasną światła i trzeba dosłownie z parku się ulatniać, bo jest już ciemno i strach z psem pójść wieczorami.
Na pewno strasznie przerażające. No, bardzo współczuję tej dziewczynie. Straszna sytuacja.
Dyżurny, który uzyskał tą alarmującą informację, od razu na miejsce skierował wszelkie możliwe dostępne patrole policji, nawet te, które znajdowały się poza terenem miasta. Dzięki szybkiej penetracji miasta policjanci po krótkim czasie zatrzymali, jak się okazało, 19-letniego napastnika. Napastnik był obcokrajowcem, w Polsce dotychczas nie był karany. 19-latek, który został przez policjantów zatrzymany, był pod wpływem alkoholu, miał ponad promil alkoholu w organizmie.
Obecnie policjanci pod nadzorem prokuratury prowadzą działania w sprawie usiłowania zabójstwa 24-letniej kobiety, która w ciężkim stanie trafiła do szpitala. Podejrzanemu 19-latkowi grozi kara nawet dożywotniego pozbawienia wolności. Michał Górski, TVP3 Bydgoszcz.
W Toruniu nie powstanie Centrum Integracji Cudzoziemców. Decyzję podjął Zarząd Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Temat rozpalił radnych miejskich jeszcze przed rozpoczęciem sesji Rady Miasta. W porządku obrad znalazł się apel klubu radnych PiS, w którym wyrazili sprzeciw wobec nielegalnych imigrantów i powstania centrum. Nie obyło się bez blokowania mównicy.
Temat Centrum Integracji Cudzoziemców tak naprawdę pojawił się jeszcze przed sesją, kiedy to radni PiS i ruchy prawicowe sprzeciwiali się ich powstaniu. Tymczasem radni Koalicji Obywatelskiej poinformowali, że decyzją zarządu województwa takie centrum w Toruniu nie powstanie.
Samorząd województwa zmienił kryteria programu unijnego i nie będzie centrów integracji cudzoziemców w Toruniu.
Po tej informacji przegłosowano wycofanie z porządku obrad apelu dotyczącego sprzeciwu wobec powstania w Toruniu Centrum Integracji Cudzoziemców. To nie spodobało się ruchom prawicowym, które nawiązały do tragicznej sytuacji z nocy, kiedy to kobieta została zaatakowana przez obcokrajowca.
Walczymy za Polaków, za przyszłość naszych dzieci, naszych wnuków, żeby było dobrze, żeby nie było sytuacji takiej, jaka miała miejsce wczoraj w parku Glazja, gdzie 24-letnia dziewczyna została zaatakowana.
W związku z blokadą mównicy podczas sesji przewodniczący poinformował o kolejnej przerwie.
Takie sytuacje nie powinny mieć miejsca. Powinniśmy to wszystko rozpatrywać w spokoju.
Sala sesyjna Rady Miasta jest miejscem dialogu, to wiemy wszyscy, tak powinno być. Natomiast dziś tego dialogu zabrakło. Zabrakło wysłuchania mieszkańców, którzy przyszli ze swoimi postulatami, mieszkańców zatroskanych o Toruń.
Po godzinie 13 wznowiono obrady sesji. Rozmawiano m.in. o sytuacji finansowej Szpitala Miejskiego, którego łączne zadłużenie wynosi ponad 150 milionów złotych. W szpitalu obecnie wprowadzany jest program naprawczy.
Z tą stratą musimy się uporać. Są to również naleciałości, zobowiązania z kilku dekad funkcjonowania lecznicy.
W naszych założeniach finansowych 2028 rok to będzie ten moment, w którym na działalności operacyjnej chcemy się zbilansować.
Podczas sesji radni rozmawiali również m.in. o powołaniu komisji do spraw nazewnictwa. Bartosz Stelmasik, TVP3 Bydgoszcz.
Koniec procesu apelacyjnego byłego księdza z Bydgoszczy. Rafał K. usłyszał wyrok 10,5 roku więzienia za czyny o charakterze seksualnym. Poszkodowani to 10 osób, wśród nich dwie niepełnoletnie. O szczegółach Martyna Sobecka.
Były ksiądz Rafał K. został skazany tak naprawdę już 2 lata temu. Sąd pierwszej instancji skazał go wówczas na 3 lata więzienia za molestowanie osób nieletnich, ale uniewinnił go od zarzutów wobec dorosłych. A przypomnijmy, że wśród poszkodowanych było 8 takich osób. Prokuratura w związku z tym złożyła apelację, po której sąd zaostrzył tę karę do 10 lat i 6 miesięcy pozbawienia wolności, uwzględniając czyny wobec wszystkich osób poszkodowanych. Dziś sąd tę decyzję podtrzymał i jest to wyrok prawomocny, ale jak się okazuje, prawdopodobnie ta sprawa będzie miała swój ciąg dalszy.
Będę składał wniosek o uzasadnienie, a następnie będzie rozważana kwestia złożenia kasacji. Został o tym powiadomiony, oskarżony i też również wyrażał taką wolę. Sąd ma czas na sporządzenie uzasadnienia, więc prawdopodobnie myślę, że w przeciągu tam miesiąca powinien sąd takie uzasadnienie sporządzić. Następnie my mamy 30 dni jako obrona do złożenia kasacji i czas oczekiwania w Sądzie Najwyższym na kwestię tutaj kasacji rozstrzygnięcia, no to może nawet i być od kilku miesięcy, może nawet i rok trwać.
Jak ustalili śledczy, były duchowny przez wiele lat miał zapraszać do własnego mieszkania w sumie 10 osób, w tym dwie nieletnie. Zapewniał ich o swoich uprawnieniach terapeutycznych i odbytych przez siebie kursach medycznych czy psychologicznych. Jak zeznawali podczas procesu poszkodowani, ksiądz kazał im się rozbierać do naga i zakładać opaskę na oczy. Wówczas dotykał ich miejsc intymnych, a niektórym miał badać również prostatę. Zdaniem prokuratury takie zachowanie księdza miało tylko jedno na celu: zaspokojenie własnego popędu seksualnego. I to zdanie podzielił dzisiaj sąd. Bydgoszcz, Martyna Sobecka.
To jest główne wydanie zbliżeń. Spójrzmy, co jeszcze przed nami. Nadchodzą zmiany w badaniach profilaktycznych raka szyjki macicy. Klasyczną cytologię zastąpią dwa nowoczesne badania. W 40 dni Sebastian Szubski z Bydgoszczy chce pobić kolejny rekord Guinnessa. Kajakiem opływa Wielką Brytanię. Region ma otrzymać 200 milionów złotych na budowę schronów i modernizację tych już istniejących, informuje wojewoda kujawsko-pomorski. Pierwsze dotacje powinny zostać przekazane samorządom we wrześniu. Podczas konwentu wójtów gmin wiejskich w Zielonce rozmawiano o przygotowaniu samorządów na sytuacje kryzysowe.
Żelbetonowe ściany o grubości pół metra, specjalistyczne filtry powietrza, magazyny żywności. To nowoczesny schron, który w lutym otwarto w Ciechocinku. W razie ataku atomowego bądź chemicznego może udać się tutaj 150 osób. W przyszłości dzięki rządowemu dofinansowaniu takich miejsc w regionie ma być więcej.
Za pośrednictwem wojewody i Kujawsko-Pomorskiego Urzędu około 200 milionów złotych będzie dzielone na samorządy na zadania, szeroko pojęte zadania, od budowy schronów, po remonty dotychczasowych schronów, po szkolenia dla mieszkańców.
Pieniądze mają trafić do gmin od września. Wysokość wsparcia zależeć będzie m.in. od liczby mieszkańców na danym terenie, przebiegu infrastruktury krytycznej czy lokalizacji jednostek wojskowych. O wdrażaniu ustawy o ochronie ludności i obronie cywilnej dyskutowano podczas posiedzenia Konwentu Wójtów Gmin Wiejskich Województwa Kujawsko-Pomorskiego w Zielonce.
No tutaj nie ma co ukrywać, no gminy nie są przygotowane, nie mamy schronów, nie mamy miejsc schronienia, więc jest to zadanie na pewno, biorąc pod uwagę obecną sytuację polityczną na świecie, ważne.
Mój pogląd na to działanie jest zupełnie odmienny. Oczywiście my to powinniśmy robić, ale to powinno być scentralizowane i w oparciu o pracowników, którzy są związani bezpośrednio właśnie tutaj z Wojewodami, którzy byliby pod ich bezpośrednią jurysdykcją.
Podczas spotkania omawiano też rządowy program budowy dróg. W lipcu ma zostać ogłoszona jego kolejna edycja. W 2025 roku na modernizację i budowę dróg w regionie przeznaczono w sumie 165 milionów złotych.
W tym roku planujemy realizować prawie 4 km drogi z miejscowości Lisiny przez Suchą na połączenie do drogi gminnej Zielonka-Wierzchucin. A na kolejne lata mamy przygotowywane kolejne projekty, w tym największy projekt na ponad 5 km drogi wokół Jeziora Wielkiego Cekcyńskiego.
Z kolei przy realizacji projektów związanych z ochroną środowiska gminy mogą skorzystać z pożyczek udzielanych przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Pożyczki są to kwoty od 80 tysięcy wzwyż. Alokacje na ten rok mamy w wysokości 70 milionów. Jest ona cały czas dostępna.
Pieniądze mogą trafić na przykład na budowę biogazowni czy oczyszczalni ścieków. Olga Taraszka, TVP3 Bydgoszcz.
W Centrum Szkolenia Wojsk Obrony Terytorialnej trwa szkolenie terytorialsów organizowane przy współpracy z instruktorami Gwardii Narodowej stanu Illinois. W ramach zajęć żołnierze poznają techniki działania snajperów, udzielania pierwszej pomocy oraz wykorzystywania nowoczesnych systemów obserwacji pola walki.
Jeżeli chodzi o szkolenia, realizowaliśmy je w czterech modułach. Były to szkolenia tak zwanych remote obserwatorów, czyli obserwatorów ognia. A mieliśmy tutaj szkolenia snajperów, mieliśmy szkolenia operatorów przeciwpancernych pocisków kierowanych Javelin oraz szkolenia medyków. Jeżeli chodzi o różnice w tych szkoleniach z poprzednimi latami, dlatego że jest to kolejna edycja, którą realizowaliśmy, w tym roku o wiele więcej było nowoczesnych technologii, jeżeli chodzi o wykorzystanie dronów na polu walki.
We've been in a state partnership program with Poland since 1993.
Tego rodzaju ćwiczenia są dla nas bardzo ważne.
Poland, one of the longest standing state partnership programs across all 54 states and territories.
Razem z Polską współpracujemy od 1993 roku. Doskonale się znamy chociażby z misji w Afganistanie.
And the general and I and the rest of the leaders talked often.
Dzięki takim działaniom możemy wzajemnie wymieniać się doświadczeniami, a to bardzo ważne w trosce o bezpieczeństwo.
We deployed through what we call a rotation, deployed with Polish soldiers for 19 years.
Przed nami to mamy plan, właśnie jesteśmy po spotkaniu, jeżeli chodzi o plan na dalsze działania i w przyszłym roku planujemy połączyć kilka jeszcze elementów wojska inżynieryjne, snajperów również i myślę również javeliny i będziemy wspólnie realizować te ćwiczenia.
Teraz medycyna. Od 1 lipca wejdą zmiany w badaniach profilaktycznych raka szyjki macicy. Klasyczną cytologię zastąpią dwa nowoczesne badania: test na obecność wirusa HPV oraz cytologia na podłożu płynnym. Jest dokładniejsza i skuteczniej wykrywa zmiany w szyjce macicy. Celem jest zdrowie kobiety, ale też dostosowanie się do światowych rekomendacji w zakresie badań przesiewowych.
Badania cytologiczne u ginekologa mogą pomóc uratować życie. Ważne, by wykonywać je regularnie.
Uważam, że to jest mój obowiązek, ponieważ mam rodzinę, chcę dla niej być zdrowa. Dlaczego mam mieć problemy jakieś, nawet właśnie takie kobiece? Nie, chcę po prostu iść zdrowo przez życie.
Miałam problemy, które właściwie też bardzo otworzyły mi oczy na to, że bardzo warto zrobić to USG, przede wszystkim cytologię, żeby nie było za późno. Więc dostałam tą szansę i ją wykorzystuję.
Rak szyjki macicy może być wyleczalny, ale tylko na bardzo wczesnym etapie choroby. Nieleczony zazwyczaj prowadzi do śmierci. Co roku ponad 500 tysięcy kobiet na świecie choruje na raka szyjki macicy, a około 300 tysięcy z nich umiera. W Polsce co roku rak szyjki macicy jest wykrywany u 3300 kobiet. Umiera połowa z nich. Z myślą o chorujących kobietach Ministerstwo Zdrowia wprowadziło zmiany w programie profilaktyki raka szyjki macicy. Od 1 lipca tego roku będzie można wykonać test HPV-HR w kierunku brodawczaka ludzkiego wywołującego raka szyjki macicy.
Są to zmiany na lepsze, umożliwią pacjentkom pełną diagnostykę, później uruchomienie pełnej diagnostyki w kierunku wczesnego wykrywania raka szyjki macicy. Będziemy mogli już na wczesnym etapie wykryć stany przednowotworowe, jak i raka szyjki macicy.
W przypadku pozytywnego wyniku z tej samej próbki będzie wykonywana dokładniejsza od standardowej cytologia płynna. Badania będzie można wykonać m.in. w bydgoskim szpitalu Biziela raz na 5 lat. Zostaną nimi objęte kobiety w wieku od 25 do 64 lat, by skuteczniej wykrywać jeden z najczęściej występujących nowotworów u kobiet.
Aktualnie uważa się, że tylko 20% pacjentek jest objętych opieką, cytologią klasyczną w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia, bo bardzo dużo pacjentek nie zgłasza się na pobranie cytologii.
W ostatnich miesiącach wprowadzono również dwie nowoczesne terapie walki z rakiem szyjki macicy. Bydgoszcz, Edyta Starczewska.
Zostały 2 tygodnie do wakacji, aby uczniowie spędzili je bezpiecznie i byli świadomi zagrożeń. W Grudziądzu zorganizowano serię spotkań w ramach Międzypokoleniowego Centrum Wiedzy. Swoje historie opowiedziały młodzieży m.in. osoby niepełnosprawne, dla których nieprzemyślane decyzje zakończyły się kalectwem.
Pływanie pod wpływem alkoholu, nieodpowiedzialne skoki do wody czy nieostrożna jazda na hulajnogach elektrycznych to tylko część powodów, przez które latem dochodzi do tragedii.
Przepis na idealne wakacje to jest przede wszystkim słuchać swojego mózgu, a nie innych.
Na przykład, kiedy ktoś nam każe zrobić coś głupiego, nie posłuchać się go, tylko jednak podążać za tak zwanym głosem swojego serca.
Uświadomić, co może się stać w tym czasie i że może po prostu sobie zrobić jakąś krzywdę i po prostu wygłaszać to głośno, że po prostu może się coś takiego zdarzyć, że może sobie zrobić wielką krzywdę na całe życie po prostu.
A taką krzywdę na całe życie wyrządził sobie pan Karol, który uszkodzenia rdzenia kręgowego doznał właśnie podczas wakacji.
Ja miałem nieudane wejście do basenu, jedni mówią, że to był skok, jedni, że się poślizgnąłem na plastikowych schodach, które były mokre. Upadłem głową do basenu i reszty nie pamiętam.
Te i inne historie usłyszeli uczniowie siódmych i ósmych klas z grudziądzkich szkół podczas spotkania Pomyśl, nim będzie za późno.
Naszym celem jest ukazanie młodzieży, dzieciakom skutków złych pomysłów, na które mogą wpaść podczas wakacji, a które zazwyczaj niosą za sobą niepełnosprawność.
A niestety takie sytuacje nadal mają miejsce, więc liczba osób z niepełnosprawnościami ruchowymi nie maleje. Władze Grudziądza, żeby polepszyć transport tych osób, podpisały umowę z Miejskim Zakładem Komunikacji, który od 1 lipca przejmie kwestię dotyczącą przewozu osób niepełnosprawnych. Wcześniej zajmował się tym szpital. W tym celu MZK kupiło 3 nowe busy.
Jeden z nich jest pojazdem o napędzie elektrycznym, dwa są pojazdami o napędzie konwencjonalnym. Pojazdy są 7- i 9-osobowe, są klimatyzowane, w pełni z monitoringiem, mają elektryczne windy.
Nie możemy zapominać o osobach niepełnosprawnych. Problemy z komunikacją, z dotarciem do szpitala, z dotarciem do różnego rodzaju przestrzeni szeroko rozumianej publicznej jest jak najbardziej wskazane w dobrych, w komfortowych warunkach.
Tak jak do tej pory, do przejazdu uprawnieni będą mieszkańcy Grudziądza, którzy posiadają aktualne orzeczenie o niepełnosprawności lub o stopniu niepełnosprawności albo orzeczenie równoważne. Julia Mann, TVP3 Bydgoszcz.
Stabilność, rozwój, przyszłość to hasło ogólnopolskiej konferencji poruszającej tematykę pracy w kulturze. W Bydgoszczy rozpoczęło się właśnie szóste forum Pracuj w kulturze. Uczestniczy w nim 200 przedstawicieli instytucji kultury z całej Polski. Wśród nich dyrektorzy, pracownicy muzeów, galerii sztuki i bibliotek.
Dyrektorzy, menadżerowie i specjaliści zarządzania zasobami ludzkimi, łącznie ponad 200 pracowników kultury z całej Polski. Forum nie tylko integruje środowisko, ale też inspiruje i edukuje.
Forum jest okazją do tego, żeby porozmawiać o stanie kultury, o wyzwaniach, które na co dzień są w naszej pracy i tutaj warto powiedzieć między innymi o kwestiach chociażby zarobków, dobrostanu, możliwości rozwoju.
Jak znaleźć klucz do tego, żeby pracowało się w kulturze komfortowo, Ciekawie, znalezienie takich skutecznych metod motywowania po prostu ludzi do pracy nie jest łatwe.
W tym roku forum skierowano do liderów kultury. Co prawda nie ma jednej recepty na dobre kierowanie zespołem, ale jest wskazówka.
Tą wskazówką jest inwestowanie w ludzi i w rozwój ich umiejętności. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć, z jakimi wyzwaniami przyjdzie nam się zmierzyć w przyszłości. Dlatego musimy rozwijać wiele różnych umiejętności, żeby być po prostu gotowym, kiedy ten moment nastanie.
Stabilność, rozwój, przyszłość. Tak brzmi hasło tegorocznej odsłony forum.
To forum dostarcza narzędzi przede wszystkim liderom i liderkom, jak po pierwsze zarządzać instytucjami w warunkach wysokiej niestabilności i politycznej, i ekonomicznej, i w tym otoczeniu prawnym, i przede wszystkim też w takich aspektach psychologicznych, wyczerpania.
Przedstawiciele instytucji kultury spotkali się w Młynach Rotera. To nieprzypadkowy wybór. Co roku forum odbywa się w miejscu, które przeszło spektakularną zmianę.
To jest taki cenny gest Narodowego Centrum Kultury, instytucji, która jest dla branży kulturalnej kluczowa. Samo wydarzenie jest bardzo prestiżowe, bo nie ma ważniejszej konferencji dla branży, środowiska ludzi, którzy zajmują się profesjonalnie kulturą, niż właśnie Forum Pracuj w Kulturze.
Bydgoszcz została zauważona po raz kolejny jako miasto kultury, miasto, które pracuje na rzecz kultury i ma w tym zakresie duże osiągnięcia.
Forum ma także znaczenie promocyjne. Bydgoszcz odwiedzili ludzie kultury z całej Polski, m.in. z Krakowa, Warszawy, Trójmiasta, ale też Krosna czy Józefowa. Bydgoszcz, Marcelina Bociek.
Start misji Axiom 4 do Międzynarodowej Stacji Kosmicznej po raz kolejny przełożony. Powodem był wyciek płynnego tlenu z pierwszego stopnia rakiety Falcon 9. Oznacza to, że polski astronauta Sławosz Uznański-Wiśniewski na historyczny lot w kosmos będzie musiał jeszcze zaczekać. Szczegóły zna nasz reporter Bogumił Radajewski, który jest na Florydzie.
Misja Sławosza Uznańskiego-Wiśniewskiego na stację kosmiczną zostaje odwołana. Nowy termin nie jest znany. Taka informacja dotarła dziś do nas po długim oczekiwaniu. Przyczyna odwołania jest jednak zupełnie nowa, a są nią problemy na samej Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. NASA opublikowała dziś komunikat o problemach z ciśnieniem w jednej z części stacji. Konkretnie chodzi o rosyjski moduł Zwiezda. W ostatnich dniach astronauci mieli pracować nad usunięciem tego problemu. Po zakończeniu napraw nadal pojawiły się jednak anomalie w odczytach i to w związku z tym podjęto decyzję o odwołaniu przylotu misji Axiom 4, której astronauci mieli dołączyć do załogi przebywającej już na pokładzie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Nie wiadomo, jak długo potrwa wyjaśnianie tej sytuacji i co może to oznaczać dla kolejnego terminu przylotu astronautów z udziałem Polaka. Przypomnijmy, że misja Axiom 4 jest nękana przez wyjątkowo dużo przeciwności. Najpierw jej termin przekładano ze względu na problemy ze statkiem Dragon. Potem na przeszkodzie stanęła niesprzyjająca pogoda.
Ostatnio wreszcie trwały przedłużające się prace nad usunięciem wycieku z rakiety Falcon 9, która znajduje się na platformie startowej kilka kilometrów stąd. Teraz do tego wszystkiego dołączają jeszcze problemy na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej i nie wiadomo, co będzie to oznaczało dla terminu wyprawy Polaka w przestrzeń kosmiczną. Z przylądka Canaveral na Florydzie, Bogumił Radejewski.
A teraz inne wyzwanie. 3000 kilometrów w 40 dni, ale na wodzie. Taki cel postawił sobie Sebastian Szubski, sportowiec z Bydgoszczy. Chce w takim czasie opłynąć kajakiem Wielką Brytanię. Jeśli mu się uda, to pobije kolejny już w swoim dorobku rekord Guinnessa.
No i tak to się właśnie zaczyna. Wielkie rzeczy rodzą się w ciszy. Nie ma tłumów, nie ma wiwatów.
Wypłynął dziś o 7:30 czasu angielskiego nieopodal Mallaig w Szkocji. Przed nim 3000 kilometrów do pokonania wokół Wielkiej Brytanii. Aby pobić rekord, Sebastian Szubski musi opłynąć Anglię w 40 dni.
Na razie pierwszy dzień się sprawdził, czy pierwsza połowa dnia, nawet nie, bo mam 45 km. Planuję dzisiaj jeszcze 60 km. Zobaczymy, jak będzie. No, pierwsze oznaki zmęczenia się pojawiły. Dzisiaj jeszcze bardzo długi dzień.
To nie pierwszy raz, kiedy Sebastian Szubski bierze udział w takim wyzwaniu. Obecnie jest rekordzistą Guinnessa w kategorii najdłuższego dystansu przepłyniętego kajakiem na jeziorze w ciągu 24 godzin. W 2023 roku zdobył również rekord w najszybszym pokonaniu Tamizy, a w 2004 brał udział w zawodach olimpijskich w Atenach.
Ogromna wytrwałość i determinacja, którą naprawdę <laughs> warto podziwiać, ponieważ są to wyzwania naprawdę nietuzinkowe. A dużo czasu poświęca się na przygotowania do tego typu challenge.
Wypłynięcie kajakiem w morze jest dużym wyzwaniem. Kajakarze muszą uważać na ryzyko hipotermii, nagłe zmiany pogody, silne wiatry, fale i sztormy.
Ale na pewno przede wszystkim pogoda, to jest najistotniejsze, no i też obliczenie prądów, bo te prądy są tam bardzo silne, no i przy sile rąk dwóch <laughs> to byłoby naprawdę trudno, żeby je pokonać, więc będzie musiał na pewno szukać tych momentów, kiedy te prądy będą sprzyjające.
Aby Sebastian pobił rekord, musi pokonać trasę do 22 lipca.
Kolekcjoner rekordów. A ze mną Mirosław Wysocki, dzień dobry i jakieś rekordy pewnie w sporcie regionalnym.
No nie, byliśmy prawie w kosmosie, potem na wodzie, a teraz schodzimy na ląd.
No to też jest rekord.
A konkretnie na parkiet już jutro we Włocławku drugi rewanżowy mecz o brązowe medale Orlen Basket Ligi. W pierwszym meczu w Sopocie Anwil pokonał Trefla 88-85. Sztab szkoleniowy, koszykarze i sympatycy zespołu liczą na powtórkę w Hali Mistrzów.
Walczymy o brąz, chcemy zakończyć ten sezon z brązowymi medalami. Zwłaszcza, że gramy w Hali Mistrzów. Ostatnie spotkanie sezonu będzie w Hali Mistrzów. Tego nie było we Włocławku bardzo, bardzo długo. Sięgam pamięcią, 2009 rok to jest moment, w którym drużyna wywalczyła brązowe medale. Też brązowe medale, mamy nadzieję, że też, mówię też, że to będzie dobry zwiastun. Wywalczyła medale właśnie w Hali Mistrzów.
Mecz pomiędzy Anwilem Włocławek a Treflem Sopot już jutro w Hali Mistrzów. Początek spotkania o 20:30.
A u nas codzienny serwis sportowy jak zwykle po wieczornym wydaniu zbliżeń.
Mirosław Wysocki, dziękujemy bardzo. A w pogodzie będzie zdecydowanie więcej słońca. O szczegółach Dagmara Moranowska.
Dzień dobry. Nadchodzące godziny nie przyniosą nam zbyt wielu zmian w pogodzie, bo cały czas czeka nas bardzo przyjemna i pogodna aura, a to wszystko za sprawą układu wyżowego, który obecnie ulokował się nad Polską i to on gwarantuje nam to bardzo pogodne i słoneczne niebo. I wszystko wskazuje na to, drodzy Państwo, że tak już zostanie. Synoptycy w ciągu tych najbliższych dni nie przewidują już takich anomalii tej zmiennej pogody. Jutro w regionie temperatura przekroczy 20 stopni, no i przez cały dzień towarzyszyć nam będzie również bardzo przyjemna i słoneczna pogoda. O szczegółach opowiem Państwu oczywiście już za moment po głównym wydaniu zbliżeń. Do zobaczenia.
Zapowiedzią dobrej pogody kończymy ten serwis. Zapraszam Państwa na kolejne wydanie zbliżeń o godzinie 21:30. Do zobaczenia.